Znajdujemy się w centrum ekspozycji wystawy Have a Nice Cry, którą stworzyłem wraz z Ewą Mrozikiewicz w Galerii Sztuki imienia Jana Tarasina w Kaliszu. I jest to efekt naszej współpracy artystyczno-kuratorskiej, ale także jest to efekt przede wszystkim naszej przyjaźni. I dla mnie osobiście przestrzeń gabinetu terapeutycznego, którą chcieliśmy stworzyć, jest po to, aby móc chociaż na chwilę zanurzyć się w tym, co czasami próbujemy ukryć i dać sobie taką przestrzeń na okazanie smutku, słabości.
Mhm. Tak, zdecydowanie ta ekspozycja em, dla nas jest takim manifestem właśnie normalizowania smutku, który em, no, w naszej kulturze sukcesu jest e, bardzo często taką emocją ukrywaną. Wszyscy jesteśmy uśmiechnięci, em, e, mamy imponujące dokonania, a nikt nie mówi o dołkach.
Mm.
A w jakimś sensie em, nasza przyjaźń też polega na tym, że nie są same highlighty, tylko właśnie na pocieszaniu się w tych takich <laughs> trudnych momentach i, e, no, i na wypłakiwaniu się w czyjeś ramię.
Mm. Tak.
I wydaje nam się, że to jest właśnie piękne i ludzkie. Em, no i też dlatego em, stworzyliśmy tą przestrzeń, dlatego em, motywem przewodnim są łzy, kolor niebieski, wszystko, e, co się kojarzy właśnie i z wodą, z emocjami, z rozluźnieniem, z, z takim też holistycznym podejściem w ogóle do bycia w wystawie, bo takim dla nas super jest ten projekt, bo spełniamy też takie swoje artystyczne marzenie, czyli to, żeby wystawa nie była tylko dla umysłu, ale była też e, dla ciała, dla zmysłów.
Mm. Mm. Dla zmysłów. Mm.
I, e, i tak ją zaprojektowaliśmy, żeby faktycznie oddziaływała na ciało i oddziaływała w sposób relaksujący.
Mhm.
I jest to wszystko dociągnięte do, e, do takiego stopnia, że nawet mamy specjalne zioła dedykowane rozluźnieniu, e, które są po prostu naszymi takimi tematycznymi ziołami Have a Nice Cry i będzie można spożyć u nas na wystawie napar.
Tak. Dokładnie tak i uważam, że Ilość zmysłów, które zaangażowaliśmy, aby ta wystawa była angażująca, może spowodować, że odbiorcy, wy, będziecie mieli taką przestrzeń w sobie, aby odbierać też te prace, które prezentujemy, dlatego że gabinet nie jest jedyną ekspozycją, która, która będzie tutaj zaprezentowana, dlatego że udało nam się stworzyć, zaaranżować tak wystawę, aby ona była zarówno tą przestrzenią do relaksu, ale też tą przestrzenią, w której można obejrzeć sztukę czy obcować ze sztuką i z-, z-, zobaczycie tutaj między innymi moją rzeźbę Nadmierność, która jest wynikiem ośmioletniego zbieractwa obiektów, które zostały uwio-, u-, ułożone w coś bardzo dla mnie ważnego.
Mhm. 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 Tak.
Bardzo ważną pracą dla mnie na wystawie Have a Nice Cry jest smutna ballada o złotej rybce. Zapraszam Was, żeby przyjść i posłuchać, co się stało ze złotą rybką, czy udało jej się odnaleźć swoje szczęście. Znajdziecie tutaj cykl rysunków Ewy, które tworzyła też w ramach dziennika terapeutycznego.
Myślę, że tak, że one są w ogóle bardzo intymne. Jak je zawiesiłam, to sobie o tym też pomyślałam w przestrzeni, że faktycznie em, sposób mojej pracy jest taki, że ja bardzo wyłączam ego e, i nie myślę, jak rysuję.
Mm. Mm.
I one są, jakby widać, to ta kompozycja jest szalona, rozstrzelona, ale też przez to bardzo intymna, no bo faktycznie pozwalam ten pełny przepływ i wylewają się czasami różne rzeczy z tych rysunków.
Mm. Mm. Mm.
E, nie będę zapowiadać jakie, bo zapraszam do obejrzenia wystawy faktycznie tutaj na miejscu, bo jest to wystawa, do której wernisaż online niestety nie wystarczy.
Tak. Dokładnie.
Trzeba tutaj naprawdę przyjść i do tego zachęcamy.
Tak, tak więc jeżeli będziecie w Kaliszu, to zapraszamy Was, aby odwiedzić Galerię Sztuki imienia Jana Tarasina, dlatego że przygotowaliśmy dla Was wystawę, która w stu procentach wypływa z naszych serc.
To jest bardzo autentyczna, tak.
Jest bardzo autentyczna, opiera się, tak jak już wspomnieliśmy, na bardzo przyjacielskiej relacji, na naszej przyjaźni i myślę, że znajdziecie tutaj jakiś taki element rozprężenia w bardzo trudnych czasach, w których się znajdujemy.
Na naszej przyjaźni. Mm.
I, i chyba tyle z mojej strony, tak więc ja w swoim imieniu bardzo serdecznie zapraszam i dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego wideo.
Mhm. Mhm. Dziękujemy bardzo Wam i zapraszamy Was serdecznie. Przyjdźcie, pobądźcie i poczujcie w naszej wystawie.
Corocznie w marcu Galeria Sztuki imienia Jana Tarasina ogłasza ogólnopolski konkurs dla kuratorów na realizację wystawy wpisującej się w aktualne tendencje polskiej sztuki współczesnej. W piątej edycji zeszłorocznej Rada Artystyczno-Programowa Galerii wyłoniła zwycięski projekt Have a Nice Cry duetu artystyczno-kuratorskiego Ewa Mrozikiewicz i Bartosz Zimniak, rekomendując go do realizacji. Zapraszamy Państwa w tę artystyczną rzeczywistość do mierzenia się z trudnymi emocjami w niezwykle skomplikowanej rzeczywistości. Wraz z artystami oczekujemy Państwa do dwudziestego siódmego maja.